Siemaneczko, pokażę Wam na przykładzie tego autobusu poranne OC. Tutaj ten czerwony wichajster to jest główny wyłącznik prądu. Od tego w ogóle zaczynamy całe podejście do autobusu, ponieważ nie otworzymy żadnych drzwi. Później sprawdzamy sobie olej, paski oraz system gaśniczy. Bo taki jest w wyposażeniu autobusu. Później otwieramy górną część, tam mamy wskaźnik poziomu płynu chłodzącego oraz ile jest po prostu płynu do wspomagania. Zamykamy, sprawdzamy, bo było wiele przypadków, że po prostu kierowcy jeździli z otwieranymi tymi. Później sprawdzamy zewnętrzne przyciski do otwierania drzwi oraz opony. Tu widzimy, drugie drzwi po prostu strasznie powoli się otwierają.
O, te drzwi. Strasznie wolno się
W środku sprawdzamy kasowniki oraz przyciski wewnętrzne oraz biletomat. Trzeba zasymulować po prostu kupno. Jak będzie coś niesprawnego, to od razu wyjdzie błąd, że biletomat jest niesprawny i trzeba dzwonić do ZTM, żeby zrestartowali taki biletomat, by był sprawny. Czystość oraz czy jakiś czasem mechanik nie zostawił sobie jakiegoś narzędzia, czy jakiejś pokrywy zdjętej. Poręcze, czy nie latają siedzenia i takie tam rzeczy. I na to mamy około 15 minut na wykonanie tych czynności. Oczywiście jeszcze mamy do sprawdzenia przycisk dla niepełnosprawnych oraz dla wózka dziecięcego.
W środku w kabinie oczywiście musimy ponownie to wszystko jeszcze raz sprawdzić, czy się wszystko wyświetliło na wyświetlaczach. Na tym sterowniku ustawiamy kurs, a na tym ustawiamy sobie biletomaty. Nie biletomaty, przepraszam, wróć, kasowniki. Sprawdzamy, czy wszystkie przyciski działają sprawnie. Ten przycisk służy do opuszczania autobusu jednostronnego, czyli tak zwany przyklęk, oraz do poziomowania go. Ten przycisk służy do podnoszenia autobusu na jakichś dziurawych wzniesieniach, a nam służy czasami powietrze zejdzie z rana i tył autobusu jest opuszczony, więc po naładowaniu powietrza wciskamy go, on nam wypoziomuje autobus, tak żebyśmy tyłem nie zaczepili o asfalt. Tu mamy dwa pierwsze, to są, wyłączamy sobie dwie pierwsze lampy, żeby nas nie oślepiały. Trzeci włącza lampę na wozie, tam dla pasażerów. Czwarty i piąty jest dla kierowcy. Później wychodzimy na zewnątrz, włączamy awaryjne i światła, sprawdzamy wszystkie światła wokół autobusu. Na tym by się kończyłoby się OCI. Sprawdzamy młotki oraz gaśnicę.